Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odbieramy nagrody za Division Rivals i może parę słów o składzie, bo e, robię streamy, ale na nich jest mało osób. Więc e, mówię wam tu teraz e, w tym momencie, że robimy streamy praktycznie codziennie w tym momencie. E, wybieramy opcję drugą, bo chcę więcej paczek. E, Liga czwarta, ulepszenie, no kurczę, słabo powiem wam. Ale no nie można mieć tego, co się chciało. No ja myślałem, że wczoraj wbiję tą trzecią dywizję, ale się trochę powkurzałem, bo nie miałem internetu eee, tak na tyle dobrego, że żeby to grać, wszystko mi się cięło. I co? I ci, którzy nie oglądają streamów, zapraszam na streamy, a teraz dziewięćdziesiąt sześć Eriksen, kurczę, mogło być lepiej, mogło być lepiej. siedemset expa zdobyto, nowy poziom, proszę, czyli mamy już Ansu Fatiego, czyli można już e, można już zacząć grindować te karty. Mm, jest to Ansu Fati, ja to pominę, bo wiadomo, jaka karta z tego wyjdzie. E, co on ma? E, kurczę, nie ma nic do tempa, naprawdę. Kurczę, lipa i on nawet nie ma to... O mega, w sensie no fajna karta, spoko, ale... Ale kurczę, szkoda, szkoda, że oni to tak rozwiązali. Jest Marcus Rashford później. Dobra. Eee, przed otworzeniem paczek jeszcze zobaczymy tutaj. Tutaj zagram sobie jeszcze meczyk i będę miał pięćset. Eee, James... czternaście wygranych trzeba mieć. No ja na razie dwa mecze z rzędu przegrałem jeden do zera, więc no średnio wam powiem. Też przez to, że mam trochę taki skład średni, ale... Ale no. Dobra. Eee... Kurczę, to jest w sezonowym. dwanaście bramek Aubameyangiem. osiem razy tą Diani trzeba zrobić. Bramkę i asystę. dwadzieścia meczów. Squad Battles. Albo tym, no spoko, spoko.
Udogiego, Diani i Aubameyanga. A, czyli ten Ansu Fati to już jest nowy ten. Dobra, dobra. Czyli robię najpierw tą trójeczkę. Nieważne. Nie wiem, po co tyle się rozgadałem. E, chociaż dobra, odcinek będzie dłuższy. E, kurczę, boję się, że tutaj będą jakieś duplikaty. Jest ikona. Proszę bardzo, jest ikona i to jest Didier Drogba. Didier Drogba. E, I to jest ikona dziewięćdziesiąt cztery? Nie. Podstawowa ikona i taki szlaczek czerwony. Ja myślałem, że to będzie Golazo albo coś. No to jest podstawowy Didier Drogba. Tots albo Toty. Ja tego nie rozróżniam, ale chyba Tots. Tak jest. Team of the Season Dest. Tak mi się wydaje, że to on. Tak jest. Ehm, dobra, dobrze. Pozbieram sobie trochę foderów, bo wczoraj wywaliłem totalnie wszystko. Nie mam kart w ogóle już osiem trzy, osiem cztery i ogólnie tych złotych, świecących nie mam też praktycznie w ogóle. Tutaj nie ma nic. Wiem, że te paczki są e, średnie, e, tak mało mówiąc właściwie. E, dzisiaj o dziewiętnastej na pewno się widzimy na streamie. Jakiś nowy content wejdzie, więc zobaczymy. Endler, no za każdym razem właściwie walkout. E, a jeszcze mamy najlepsze paczki przed sobą. E, cztery razy osiem, cztery teraz. Dwie takie paczuszki. Jest jakaś karta, co to jest? To jest Toty? Nie, to jest Tots chyba. Nie, to nie jest ani to, ani to, bo to jest ten Milot, którego trafiam dwudziesty raz w ciągu paru dni. No. Ale fodery osiem cztery jak najbardziej się przydadzą. Kolejna paczka cztery razy osiem cztery. Kolejny Team of the Season. Chyba. FUT Hero, e, Abedi Pele, a obok niego wychodzi Iago Aspas, którego mam. Ajajajaj, dziewięć jeden overall. Dobra, wiecie co? Na szybko go przepalę w, e, w wymianie po prostu. osiem dziewięć plus duplikaty. Szybciutko.
Szybko, szybko. Iago Aspas, proszę bardzo. Jeszcze będziemy mieli dodatkową paczkę na koniec. No właśnie, Iago Aspas jest w tym momencie w składzie, bo gram tymi zawodnikami do dziewięćdziesięciu dwóch oceny ogólnej. No i dobra, jedenaście razy osiem jeden plus to za chwilę. Mam nadzieję tylko, że nie będzie żadnych duplikatów. Błagam. Futis? Nie, to jest Riken, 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 ale to był, będzie chyba podwójny walkout albo co? Nie. To nie będzie podwójny walkout. Okej. Czyli po prostu Riken, po prostu słaba karta. Druga paczka to jest Toty chyba. Prawda? Nie, to jest Tots. To jest Tots. I jaki? Rodrigo. Nie, Saint-Maximin. Ale to nie jest zła karta. Saint-Maximin to nie jest zła karta, tylko że tania bardzo. Bo wyszła jego lepsza wersja. No i kończymy to wszystko paką pięćdziesięciu jeden piłkarzy, więc teraz już fodery są uzupełnione, gotowe na dziewiętnastą. I mamy jeszcze jedną kartę specjalną. E, kolejny Parejo? Nie, tym razem będzie to Tots, pojedynczy walkout. E, i to ja wiem, kto to jest. dziewięćdziesiąt dwa oceny ma ten pan, wczoraj go trafiłem trzy razy chyba. E, siedem duplikatów. Te karty poczekają na przepałkę. A teraz pokażę wam składzik po prostu jaki, jaki tutaj mam. E, aha, bo to nie jest w ogóle to. Holy shit, bo zamieniłem ten skład. Nie, nie, nie. Takim czymś gram w Pucharze Futties i zresztą będzie zupgrade'owany ten skład. Eee, ale dobra, usunę to. Eee, I teraz tak. Ogólnie eee, to wygląda w ten sposób, że zaraz będziemy grali jeszcze Ansu Fatim, więc będzie w ogóle fajnie. Um, jest na pewno Frenkie. Jak na razie jest jeszcze Erling Haaland. Jest Pele.
A... Jest McAllister. No kurczę, powiem wam tak. Na obronie chcę kupić Toty Van Dijk'a. Mam Rudigera i mam Kumana, ale chcę kupić Toty Van Dijk'a. Na lewej obronie jest tu Dogi. Jest tu Dogi, bo Pastor nie potrzebuje. Eee, na bramce Martinez, P S O. No jak na razie Kuman. Ale oczywiście to się zmieni. Eee, na prawej obronie wisi u mnie Zambrotta. No i właśnie teraz to jest to. Chcę grać tym Erlingiem Haalandem, ale muszę i tak zrobić Aubameyanga, nie? W sensie muszę zrobić te wyzwania Aubameyangiem. Eee, więc jak na razie Erling chyba pójdzie w odstawkę. Sprzedam go za około te siedemset tysięcy, jak on wzrośnie. O ile wzrośnie. Eee, no i tutaj jeszcze Diani musi się znaleźć. Paulo Dybala wisi na ławce <laughs> jak na razie, więc no widzicie, to jest porąbany skład. Paulo Dybala siedzi na ławce e, razem chociażby z Lo Celso, Dani Olmo, Bellinghamem. No taki jest etap gry, że takie karty się obecnie nie łapią. Zobaczę, czy coś trafiłem do tego składu, gdzie można max dziewięć dwa oceny mieć. No zbytnio nic nie trafiłem, kurczę, bo wszystko jest dziewięć trzy i wyżej. Może ten Aleix Garcia sobie poradzi. No ale tak patrząc niżej, no to Abedi Pele może jeszcze. Dest. Desta mogę użyć. Didier Drogba, kurczę kusi. Dobra, e, więc to by było jak na razie na tyle. Dzięki, że byliście. Zostawcie lajka, subskrypcję i bądźcie po prostu na streamie o dziewiętnastej. To by było na tyle. Dzięki, na razie. Piona.